Edyta Pazura, znana influencerka i żona Cezarego Pazury, podczas siódmej wizyty na Malediwach spotkała się z niesprzyjającą pogodą, co zainspirowało ją do refleksji nad planami zawodowymi i osobistymi. W najnowszych wiadomościach opowiemy o jej postanowieniach noworocznych, rozwoju marki oraz życiowych priorytetach. Edyta Pazura pasjonuje się podróżami, chociaż nie wszystkie wypady spełniają jej oczekiwania. Ostatnia wyprawa zaskoczyła ją negatywnie. Edyta, znana influencerka i żona Cezarego Pazury, podzieliła się swoimi doświadczeniami, mówiąc, że po raz pierwszy w życiu napotkała tak niesprzyjające warunki. Na Malediwach jestem już siódmy raz i nigdy wcześniej nie miałam takiej pogody, zaczęła swój wpis. Mam nadzieję, że jutro pojawi się słońce. Jeszcze nigdy wcześniej nie trafiłam na taką pogodę na Malediwach. Gdy tylko pogoda się poprawi, zamierzam poszukać rekinów wielorybich. Jeśli ktoś pojawia się tu po raz pierwszy i natrafi na taką aurę, nie zdziwię się, jeśli nie będzie chciał wrócić, wyraziła swoją frustrację w mediach społecznościowych Edyta. Aby wykorzystać czas w deszczowe dni, celebrytka postanowiła oddać się lekturze oraz rozmowie z obserwatorami w sieci. Odpowiadała na różnorodne pytania, zarówno te lekkie dotyczące kapryśnej pogody, jak i poważniejsze, jak jej plany na rok 2025. Chcę trzymać się swojego planu z ubiegłego roku. Zamierzam rozwijać swoją markę i zaplanować co najmniej 4 nowe premiery perfum. Chcę się rozwijać i odkrywać nowe miejsca. Widzę, jak bardzo inspirujące dla mojej pracy jest poznawanie świata, zwierzała się na Instagramie. Początek nowego roku skłonił Edytę również do refleksji i podsumowań. Zdradziła, że miniony czas przyniósł jej wiele niezwykłych chwil. To był intensywny rok, ale dokładnie 365 dni temu przysięgłam sobie, że będę czerpać z życia pełnymi garściami jak z pomarańczy. Udało się. Zrealizowałam swoje życiowe plany, a także finansowe cele mojej firmy. Co więcej, moja praca to moja wielka pasja. Dziękuję wszystkim, którzy we mnie wierzyli, wspierali i motywowali, napisała Edyta Pazura. Cezary Pazura również wykorzystał okazję, by podziękować wszystkim za wsparcie, jakie otrzymał w minionym roku. Dziękuję za kolejny wspólnie spędzony rok, mojej rodzinie, przyjaciołom, partnerom biznesowym i wszystkim, którzy zawsze we mnie wierzyli.
Kliknij suba po więcej ciekawych wiadomości.